Eee, co chciałem powiedzieć? Właśnie, tak jak <laughs> chwaliłem ten Pas Smart. Pas Smart został wyłączony, bo to firma, firma może go włą-, włączyć, wyłączyć, więc wyłączyli mi ten Pas Smart. E, za bardzo po prostu nadużywałem go. Czekajcie, muszę zmienić pas. Za bardzo nadużywałem ten Pas Smart. Ale o co tu chodzi z tymi konstrukcjami? E, więc tak, więc wyłączyli mi, nie? E, bo to jest firma pro, programo, opro, oprogramowanie jakieś tam ma i to jest taka opcja, tak? E, a ten Pas Smart był zrobiony no inicjalnie, żeby móc wyprzedzać i dalej jeździć sześćdziesiąt pięć, nie? No a ja na tym Pas Smart jeździłem non stop, nie? trzydzieści na maksimum, czyli trzydzieści pięć minut przez godzinę na tym Pas Smart byłem cały czas. Więc jak oni zobaczyli, że ja tego nadużywam, wyłączyli mi tą opcję. Szkoda, bo to mówię, to jednak sześćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt dziewięć mil na godzinę, a sześćdziesiąt pięć to jest duża różnica. No ale dobra, no. Co, co tutaj, no co, co, no co i tak, i tak mam ciężarówkę zablokowaną na sześćdziesiąt pięć, więc powrót do, <laughs> powrót na stare śmieci, idziemy na sześćdziesiąt pięć, tak? Jedno, co zapomniałem dodać jeszcze na tej ciężarówce. Aha, ale o tym Pas Smart będę więcej, y, mówił, tłumaczył co, jak, jak już, jak będzie filmik się pojawi, co sądzę o, o tej, o, o tej, o tym ich logbooku elektronicznym Omnitrax, to jest kawał gówna ścierwa, to jest, to jest, to jest, e, <laughs> w porównaniu do oprogramowania Keep on Trucking, to ten Omnitrax to się może chować, to jest tak jak jechać syrenką, porównać, y, porównanie jechać syrenką a Ferrari, tak? E, więc tak, aha, i co jeszcze tutaj mogę dodać z jazdy, co za, na przykład zapomniałem, jazdy Freightlinerem. Mówię, no ten Pas Smart to akurat było oprogramowanie e, tej firmy, więc tutaj nie mogę tego zaliczać do, do, do jako jazda Freightlinera, tylko mówię, fajna opcja, że, że daje firmie opcję włączenia Pas Smart kierowcy. No mi zabrali to, bo nadużywałem, ale ludzie, jak masz sześćdziesiąt osiem na nogę, możesz jechać tam sześćdziesiąt dziewięć, no to ja nie będę jechał sześćdziesiąt pięć, no to to jest normalka, no. No i przy, teraz za to płacę, bo <laughs> wyłączyli mi to, nie? Eee, kurwa, puszczą nas wreszcie, czy co? To, co tu to zwolnienie, cholera jest? O co tu chodzi? I patrzcie, to jest odśnieżarka jakaś, tak? Dlaczego oni tutaj zwolnili? Ale czemu zwalniać cały ruch? To, to jest bez sensu, nie rozumiem tego. Ej, co jeszcze mi się tutaj nie podoba w tej ciężarówce akurat? E, nie wiem, czy to jest ta opcja Czy to jest opcja, czy, czy to każdy Freightliner tak ma. Tak jak mówiłem, że jak mam na, wyłączy, na wyłączonych, na wyłączonym ciężarówce da, cały czas mi się te światła palą, jak na przykład słucham radia, to jest, to jest, to jest najgorsza głupota, jaka może być. E, ale to już o tym mówiłem. E, zapomniałem powiedzieć o światłach, jak się cofam. Te światła takie, że, że widzisz, one są dość mocne, super, LEDowe światła, jak się cofa, tak? Włączasz światła i widzisz na przykład, jak jest ciemno, one naprawdę dużo dają, yy, dużo, dużo pomagają, tak? Bardzo oświetlają tył, jak się cofasz, tak? Ale na przykład jak już yy, jedziesz więcej, nie wiem, nie wiem ile, ale chyba jedziesz więcej niż dziesięć mil na godzinę, te światła automatycznie się wyłączają. Dla mnie to jest głupie, bo ja nieraz, nieraz jak jest ciemno, jest jakiś ostry zakręt, ja te światła włączałem, yy, zobaczyć, czy ja się na przykład, jak, czy, jak te, żeby te tylnie koła zobaczyć, czy się wyrobisz, tak? Czy nie wjedziesz tam w tą fosę, czy coś. No i tutaj jedziesz więcej niż dziesięć mil na godzinę, no jedziesz te piętnaście mil czy coś, nie? Ja to często te światła używałem w, ta, w takim zakresie. No tutaj nie można, bo powyżej dziesięciu mil te światła się wyłączają, czy powyżej, chyba nawet mniej, co ja gadam dziesięć mil. One chyba się tak samo wyłączają jak... Cholera, no nie wiem ludzie, no ale, ale szybko, kurde, dosłownie ruszasz, ledwo co jedziesz, yy, naciśniesz troszeczkę na, na gaz i te światła już się wyłączają. To jest wielki błąd, nie? Bo to jest dla mnie, e, dla mnie to jest e, e, bardzo pomocne to mi było. Bardzo pomocne to mi było czasami właśnie po ciemku jechać i te światła e, włączyć na przykład, jak jest jakiś ostry zakręt, czy, czy coś w tym stylu. E, no tutaj nie mam tej, tej, nie? Nie mam tego, nie mam tej możliwości. Czasami też podczas jazdy normalnie e, ja lubiłem na przykład komuś e, mrugnąć, jak ktoś mnie wpuścił na przykład, czy, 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 czy na przykład ja chciałem wjechać i tak zwrócić na siebie uwagę, hej, ja tu muszę wjechać, no to po prostu mrugnąłem tam tymi światłami tylnymi, że ktoś wiedział, aha, dobra, on mi dziękuje, albo mi daje znak, że on na przykład chce zmienić pas, nie, a ja na przykład za bardzo, za blisko siedzę. Czy ktoś na przykład jakimiś światłami, na długich światłach jedzie, tak? I ci świeci, i świeci, i ci świeci, no to mrugasz tym, tymi, tymi, nie? Mrugniesz tymi światłami do tyłu. Eee, więc, więc to było takie pomocne pod tym względem. Ja bardziej używałem to jako podziękowania, że ktoś mi mrugnął, w stylu mnie puszcza, więc ja mu tymi światłami tak mrugałem, że hej, dzięki, że mnie wpuszczasz, nie? Więc, e, więc to mówię, to takie głupota to jest, że, że, że te światła E, no nie, nie działają, jak już jedziesz, to po prostu te światła nie działają, nie? No, no ale mówię, no co, co, co tu mogę wymyślić? Nie wiem, czy to jest wymysł Freightlinera, czy to jest jakieś oprogramowanie tylko tej, tej ciężarówki. Następna jeszcze rzecz, co zapomniałem to powiedzieć, to jest, że Volvo, cofając się na przykład, tak, czy pod ciężarówkę, pod naczepę, czy u klienta, jak już potrzebujesz bardzo mieć czułą stopę podczas cofania, w Volvie to jest o wiele bardziej y, łatwe, że naciskając na gaz, kurwa, co tu znowu będą wymyślać, kurwa, no. A ten skurwysyn pierdolony tym flatbedem, ja pierdolę, ja się za nim ciągnę cały czas, nie puszcza, nie popuści, kurwa, tyle samo co ja je, jedzie, jak ja go wyprzedzę, on mnie wyprzedza i, i se zwalnia do tych sześćdziesięciu czterech, ja, ja zawsze o ten jeden, jedną milę jadę więcej od niego, no. Więc tak, jak cofam na przykład pod, pod, pod rampę, Volvo można było bardzo tak leciutko wyczuć nogą, tak żeby, żeby nie, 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 nie uderzyć w rampę, tak? A tutaj ten Freightliner ledwo co naciśniesz na gaz, on jego po prostu szarpie. On jest bardzo e, taki czuły. Więc ja nieraz próbując pod rampę podjeżdżać, po prostu szarpnie, szarpię mną, szarpię ciężarówką, bo po prostu próbuję leciutko nacisnąć na gaz, tak jak Volvo, i to Volvo się turlało po centymetrze i wtedy bardzo przyjemnie dotykałeś rampy bez żadnego tam trzasku i huku. A tutaj tego nie da się, no. Bardzo to jest trudne po prostu. Czuła ciężarówka, że ledwo co naciśniesz, ją szarpie, więc na przykład jak już jesteś pod, pod koniec, pod rampę się chcesz cofnąć, no to po prostu uderzasz w tą rampę, kurde, i ta ciężarówka się odbija od tej rampy i to jest taka wieczna gra, że ja mówię, no ja pierdolę, nie? I to mówię, to trzeba się pięć razy bardziej gimnastykować czułą stopą, tak żeby, żeby nie, nie zasz, żeby w, w tą rampę nie, nie, nie walić, nie? Czy nawet jak się cofasz pod ten, to już w ogóle jak się cofasz yy, zwykłym koniem, tym ciągnikiem siodłowym, jak to Rafał mówi, yy, jak się cofasz <laughs> trakiem pod naczepę, często się zdarza, że trudno ten moment wyczuć i on, i on, i on ci po prostu strzela w tą, w tą naczepę, nie? I to, to mnie wkurwia, bo to, bo to jest troszeczkę za, za czuły, za czułe, e, za czuły ten, e, ten pedał gazu jest i to naprawdę to trzeba dosłownie, no minimalnie więcej naciśniesz i już ci tą ciężarówką szarpie po prostu, nie? A w Volvie, mówię, to było bardziej tak, że, że bardziej było łatwo po prostu to, e, no i kurwa, patrzcie, pod górę jadę, kurwa, i, i ten mi zwalnia.
Kurwa i, i tam znowu jego nie wezmę. Czekajcie, nie no, muszę go wziąć, kurwa, bo ten mi zwalnia. Tak mnie nie puści. Coś czekaj, muszę, może go chociaż wezmę szybciej. Więc tak, więc w Volvie to było bardziej możliwe po prostu takie pre-, precyzyjność, tak? Tutaj ta precyzyjność jest mniejsza, bo ten, ten, e, pedał jest bardziej czuły. To na pewno da się jakoś wyregulować, czy tam poregulować. Gdyby to była moja ciężarówka, to na pewno, na pewno w warsztacie mogą to jakoś regulować, nie? Ale to mówię. Teraz jeszcze dwa tygodnie pojeżdżę, schodzę z ciężarówki na miesiąc, więc, więc nie wiem, czy ją dostanę z powrotem, czy nie. Fajnie mi się, fajnie mi się nią jeździ, jest zadbana, więc, więc chciałbym ją z powrotem dostać, nie? Ale, ale mówię, no zobaczymy, jak tutaj działa. Jak, zobaczymy, jak tutaj działa właśnie po wakacjach ten powrót do pracy. Chociaż mówię, aby, aby mi dali tylko ciężarówkę sprawną, żeby klima działała, lodówka działała, ee, to, to ja tam nie będę, nie będę się wykłócał, nie? Więc ludziska, nie wiem, nie wiem. <clears throat> Eee, tyle wczoraj nagadałem się, że wyłączyli mi ten pas smart, te trzydzieści pięć minut na godzinę, co mogę jechać przez godzinę, mogę jechać sześćdziesiąt dziewięć mil na godzinę. Coś wczoraj było, coś, coś wczoraj było z, z, z ciężarówką. Nie wiem, nie wiem, ludzie, nie wiem, ja dalej nie wiem, czy to ktoś, oni to wyłączyli w firmie, czy to jakiś problem mam tutaj z Freightlinerem, bo Regeneration wróciło, ale to będzie to na filmikach oddzielny, na oddzielnym filmiku. No ale ten pas smart też mi dzisiaj wrócił. Wczoraj cały dzień go nie było, więc nie wiem, czy to jakiś problem z jakimś sensorem, czy firma mi na jeden dzień to wyłączyła. Nie wiem, nie wiem, ludzie, nie wiem, naprawdę nie wiem, czy, o, co to, jak to działa nawet, nie? Ale dzisiaj patrzę, mogę jechać sześćdziesiąt dziewięć mil na godzinę przez te trzydzieści pięć minut na godzinę, nie? Przez godzinę. W ciągu godziny. Nie, ten gostek nie, nie, nie szlak trafia. Synem. A nie, dobra, czekajcie. Tu będzie lewa linia, jeszcze prawa, co tu się dzieje? Bo nie, bo ten skurwysyn, kurwa, się ciągnie. I kurwa, co ja nie zmienię pas, on zmieni pas i on kurwa idzie jak jakiś fleja. Dobra, on sam spierdala z tego pasa, dobra. Więc, więc, e, no tak jak na przykład teraz, o. Nacisnąłem dwa razy na, na, na gaz i jadę już sześćdziesiąt dziewięć, tak? Więc nie wiem, nie wiem jaki problem jest, no. Jaki, czy to problem był z ciężarówką i że wczoraj regen był, przez półtorej godziny robiłem regen. Sam go wyłączyłem, bo miałem już dość.
Ale potem jeszcze raz robiłem regen, też go sam wyłączyłem, bo miałem dość, ale już potem ikonka zniknęła. To wszystko będzie na filmiku. A tutaj ten pas smart, co mówiłem, że wyłączyli, a jednak dzisiaj jest, więc nie wiem, czy to jest komputer, czy to jest firma, która mi wyłączyła, bo, bo za bardzo używałem go, no bo to jest do, do wyprzedzania, tak, niby zrobione. I właściwie, ale nie, wiecie co, jak ja mam sześćdziesiąt dziewięć, mogę jechać w Stanach, nie, tu wszyscy i tak zapieprzają, będę jeździł sześćdziesiąt dziewięć, aż mi wyłączą kompletnie, no trudno. Wiem, wiem, chytry Polak, ale ludzie, no. sześćdziesiąt dziewięć to i tak e, e, dużo nie, nie, nie ten, e, dużo nie, nie proszę, tak? Dużo mi to pomaga. Wszyscy tu jadą i tak ponad, ponad, tu jadą ponad siedemdziesiąt wszyscy, więc, więc mówię, ten, te, te, te kilka minut, te trzydzieści pięć minut, co ja jedę sześćdziesiąt dziewięć, jak już jest, mam tą opcję, no ludzie, to trudno nie używać tej opcji, tak? Eee, szczególnie, że dużo firm w Quebecu i w Ontario już olewa. To według prawa to te sześćdziesiąt pięć mil na godzinę, co mamy nastawione, sto pięć kilometrów. Dużo firm to olewa, nie? Więc ja mówię, dopóki mam tą opcję, używam jej, dlatego szczególnie, że gdyby mi ktoś powiedział w firmie, posłuchaj, nie, nie jeździ sześćdziesiąt dziewięć, naprawdę używaj to tylko do wyprzedzania, wtedy bym powiedział, ok, nie ma sprawy, oni mogą to sprawdzić tam komputerowo, bo można to sprawdzić. Wtedy bym powiedział, no dobra, nie ma sprawy, tak, ok, ktoś mnie poprosił, ok, ale tutaj nikt mi nie poprosił mnie o nic. Nikt mi nic nie mówił, że nie mogę tego używać, więc, więc dlaczego nie mam tego używać, no? Więc dalej nie wiem, czy ktoś to wyłączył w firmie, ktoś tutaj robił te, te, ten update, ten cały, te, te odnawianie tego mojego logbooka w, w, w niedzielę, a dzisiaj jest wtorek, więc, więc nie wiem, nie mam pojęcia, no. Nie mam pojęcia, czy to oni wyłączyli, czy albo to naprawdę przypadek był, że, że wczoraj po prostu to nie działało, bo, bo nie wiem dlaczego. Bo wczoraj w ogóle i, regen, i, i, i regen się włączył i, i, i mówię, i nie miałem tego sześćdziesiąt dziewięć, więc to jest takie, no, bliska. Świat zagadek, tak? Nikt nic nie wie, czeski film, tak? Żyję w świecie zagadki. Nie, nie wiem, nie wiem do tej pory, co to było.